Po informacji, że planuję nagranie pytań i odpowiedzi na żywo, czyli w taki sposób, żebyście mogli zadawać te pytania stojąc dwa trzy metry ode mnie, odzew był rewelacyjny i w związku z tym teraz tylko czekajcie na informacje, oczywiście z wyprzedzeniem minimum tygodniowym, kiedy dokładnie takie Q and A będziemy nagrywać. Oczywiście będzie to w Warszawie, będzie to w okolicach siedziby, gdzie nagrywamy ten program, gdzie mieści się kanał sportowy i weszło. Dzięki za odzew. No i czekacie na informację konkretną, dzień, godzina i miejsce. Legia Jagiellonia pięć jeden. Właściwie nie ma czego komentować poza tym, żeby oddać Legii to, że zmiażdżyła drużynę z Białegostoku. Taką Legię chce się oglądać. Taka Legia to jest miód na moje serce i po takim meczu nie ma właściwie do czego się przyczepić, nawet jeśli bardzo, bardzo bym chciał, ale nie chcę, nawet jeśli macie takie wrażenie, że czasami się czepiam Legii, no to, to z mojego punktu widzenia wtedy są powody, teraz tylko dla Legii słowa uznania za to, co zrobiła w meczu z Jagiellonią z tejże Jagiellonii. Jeśli chodzi o takie różne zakulisowe sprawy związane z tym meczem, to przedziwna historia z nowym, ale jeszcze obecnie piłkarzem Jagiellonii, z nowym Legii, ale jeszcze obecnie z piłkarzem Jagiellonii. Gual się nazywa, Marco Gual. No i, no i tu wyjdzie ze mnie straszny, złośliwy typ. No, piłkarz z Hiszpanii yy, i gdyby był taki zajebisty, no to by w Polsce nie grał. To wiecie, wiecie jaką ja mam filozofię. Natomiast w Jagiellonii się bardzo wyróżniał. Musiał się na tyle wyróżniać, że, że zainteresowała się nim Legia i trafił do Legii. No i taki zgrzyt, niesmak ym, Nie wiem dokładnie, jak to nazwać, niech będzie, że to jest zgrzyt i niesmak. Jeszcze jest zawodnikiem Jagiellonii, ale już wszyscy wiedzą, że będzie zawodnikiem Legii, bo trener Runaj dzień wcześniej to oficjalnie potwierdził. To, o czym się mówiło od tygodni, to trener dzień przed meczem, akurat dzień przed meczem Legia Jagiellonia potwierdził, strzela gola dla Jagiellonii i się nie cieszy. I się nie cieszy. Ja gdybym był kibicem Jagiellonii, bardzo bym się zdziwił z tego powodu, że piłkarz, który bierze pieniądze z mojego klubu, któremu mój klub płaci, strzela gola rywalowi w Białymstoku, znienawidzony rywal. Legia w Białymstoku wyłowuje białą gorączkę, pianę na ustach i ten piłkarz strzela gola drużynie, której w Białymstoku się nie znosi, czyli Legii, i się nie cieszy. No przedziwna kurwa sytuacja. Przedziwna sytuacja. Będzie grał w Legii, ale jeszcze bierze pieniądze z Jagiellonii i się nie cieszy. Bardzo dziwne. Byłem po tej sytuacji niesamowicie zdziwiony, zniesmaczony. Nie wiedziałem do końca, jak to zinterpretować. No i, i kibice w Białymstoku, sami ocencie, jak się zachował jeszcze wasz obecnie grający w waszej drużynie piłkarz, który przechodzi do znienawidzonej Legii. Kuriozalna sytuacja. Kuriozalna! Dawno nie było nic o moim ulubionym prezesie Dariuszu Mioduskim, no to teraz kilka zdań, a to, co teraz powiem, sprowokowane będzie, jest wywiadem, jakiego udzielił pan Dariusz Mioduski dla tygodnika Piłka Nożna. I w tym wywiadzie mówi o różnych rzeczach, tak mądrze, jak to on zawsze mówił, tak to wszystko pięknie w słowa ubiera, obudowuje, że się tyle nauczył, że oddał część władzy innym ludziom, bo on się skupia na działalności w wielkiej europejskiej piłce, w wielkich europejskich piłkarskich organizacjach i tutaj na co dzień bardzo dobrze klubem zarządzają Marcin Herra i od strony sportowej Jacek Zieliński. I Dariusz Mioduski niczego w sumie szczególnego by w tym wywiadzie nie powiedział, gdyby nie użył takiego określenia, muszę spojrzeć do ściągawki, użył takiego określenia: nie czuję, że jestem wrogiem kibiców. Nie czuję, że jestem wrogiem kibiców, że to powtórzę. Panie Dariuszu, czy pan kiedykolwiek przyznał się do tego, że pan wie, że kibice pana nie znoszą lub nie znosili i to, i to do obłędu pana nie znosili, oprawy meczowe, śpiewy na meczach na pana temat, wypominanie panu koszmarnych decyzji i szalonych pomysłów, które nigdy nie miały szansy się zrealizować, sprawdzić. Zaklinanie przez pana rzeczywistości, szukanie winnych wszędzie, tylko nie w sobie, nie w tragicznym doborze ludzi, jakimi się pan otoczył, tak zwanych doradców z Bożej łaski. I pan nie czuje tego, jak to brzmiało, że jest wrogiem kibiców. No to jak pan tego nie czuje i jak pan tego nigdy nie czuł, to znaczy, że pan ma taką skórę. Taką skórę. Jest pan grubo skórny człowiekiem, jeśli pan nie czuł przez całe długie miesiące, jak kibice pana nie znoszą. Nie czuje się pan wrogiem kibiców, ani uwaga, bo to jest naprawdę, muszę... Aha, dobrze, nie czuję, że jestem wrogiem kibiców. Chcę być dokładny w tym cytacie. Panie Dariuszu, pan jest najgorszym prezesem w historii Legii i nie zmienia to fakt, że w tym sezonie Legia w porównaniu z tamtym sezonem osiągnęła kapitalny wynik, bo Puchar Polski i drugie miejsce. Jest pan najgorszym prezesem i nigdy nie zmienię zdania, chyba że kiedyś doprowadzi pan Legię do finału Ligi Mistrzów. Jak pan doprowadzi Legię do finału Ligi Mistrzów i w tym finale Legia przegra, to już nie będę się czepiał. Pan nie czuje się wrogiem kibiców. To niech pan porozmawia ze zwykłymi, szarymi kibicami, a nie dupolizami, których pan wokół siebie skupił. To się pan dowie, czy pan jest wrogiem kibiców, czy pan jest dla nich obojętny, czy może pana uwielbiają. Tylko jak się pan dowie od normalnych kibiców, co o panu myślą, no to teraz będzie klasyczne czepialstwo. Raków Częstochowa jest mistrzem Polski i jeszcze raz gratulacje dla drużyny z Częstochowy, ale to, co Raków Częstochowa gra w ostatnich meczach, a w meczu z Lechem Poznań, przegranym w Częstochowie zero dwa, to nie najlepiej świadczy o poważnym traktowaniu, moim zdaniem, kibiców w Częstochowie. Sukces niesamowity, natomiast dlaczego nie może być tak, że drużyna, która zdobywa Mistrzostwo Polski kilka kolejek przed końcem rozgrywek, nie może zachować fasonu, nie może dać radości w formie kolejnych zwycięstw swoim kibicom?
Raków przegrał Puchar Polski. Raków gra od kilku spotkań nie najlepiej, żeby już nie być takim strasznie skurwałym, czepialskim typem. I Raków przegrywa u siebie prestiżowy mecz z Lechem Poznań. Tak, wiem, ogromny sukces, niesamowity, coś, co nigdy nie będzie zapomniane tym piłkarzom Rakowa i trenerowi Markowi Papszunowi. Natomiast coś w tym Rakowie się zacięło. Czy to jest tylko głowa i już nie musimy, to już tak się nie starajmy, czy być może to jest jakaś poważniejsza sprawa? Nie jestem kibicem Rakowa, nie będę się nad tym szczególnie rozwodził. Nie mój problem, nie mój cyrk, nie moje mał-, nie moi piłkarze, nie moja drużyna. Natomiast niesmak po tym, co Raków pokazał w meczu z Lechem, jest dosyć duży. Czy to tylko mentalna sprawa, czy może piłkarska sprawa? Sami sobie na to starajcie się odpowiedzieć. Walka o utrzymanie w Ekstraklasie mm, ciekawa. Lechia i Miedź pożegnane, natomiast do drużyny trzeciej, za którą od pewnego czasu jako pewny spadkowicz zaliczany był Śląsk Wrocław, dołączyła Wisła Płock. Wisła Płock, czyli drużyna w sumie bez szczególnej rzeszy kibiców, drużyna, która jest nijaka, drużyna, która nigdy chyba w nigdzie w Polsce nie wzbudzała jakichś szczególnych ani złych, ani dobrych emocji. Drużyna w stu procentach obojętna i gdybym o, ja decydował, gdyby to ode mnie zależało, kto miałby obok już no, Miedzi i Lechii opuścić Ekstraklasę, to wolałbym, żeby został Śląsk Wrocław. Wisła Płock, klasyczna, nijaka drużyna. Kompletna druż- kompletnie nie wzbudzająca niczego, niczego. Ani wkurzenia, ani emocji. I jeszcze dochodzi do tego <laughs> żenujące zachowanie. I teraz znowu muszę się odwołać do waszego rozważania, czy sędziego, czy piłkarzy Wisły, kiedy to mecz sędziował pan sędzia Frankowski z Torunia.
I są filmiki takie, jak piłkarze Wisły Płock się do niego bez szacunku zwracają, że jest słabym sędzią, yy, przeklinają w jego stronę. No, obejrzyjcie sobie te filmiki w internecie, krę-, yy, k-, krążą, nie będę już tego powtarzał. I, i pytanie jest takie, czy sędzia Frankowski nie potrafił na to zareagować, czy czuje się tak słabym sędzią, że nawet nie próbował zareagować, czy zachowanie piłkarzy Wisły Płock to jest coś, nad czym można przejść do porządku dziennego i żadne organizacje piłkarskie w Polsce nie wyciągną z tego żadnych konsekwencji. Obejrzyjcie te filmiki. Nie chcę tutaj jakoś tam się bawić w cytowanie, bo jeszcze jakieś słowo przekręcę, pomylę i, i zrobi się niepotrzebne zamieszanie. A i tak już jest zamieszanie po tym, jak piłkarze Wisły Płock, drużyny nijakiej, odzywają się do wkurwiającego ich sędziego. Jakaś granica normy z którejś ze stron wyraźnie została przekroczona. Kącik celebrycki na koniec tego odcinka. Moja ulubiona albo jedna z najbardziej ulubionych celebrytek, artystek, uduchowionych postaci, wyjątkowo uduchowionych. No kurwa, tak to uduchowiony jest mało kto na kuli ziemskiej. Edyta Górniak jest na odwyku. Na odwyku. Słyszycie to słowo? Strasznie groźnie brzmi. Odwyk. Odwyk może być od alkoholu, tak się kojarzy w pierwszym skojarzeniu, od papierosów, od jakichś strasznie uciążliwych rzeczy. Odwyk. A wiecie, na jakim odwyku i gdzie jest Edyta Górniak? Czytaliście już na tych różnych pudelkach, srelkach i tych plotkarskich portalach? Od kawy. Od kawy. Kurwa, od kawy. Ja pierdolę, od kawy jest na odwyku. No dużo kawy piła i musiała na odwyk pojechać, bo kurwa, po prostu nie mogła sobie powiedzieć, nie, nie będę piła tyle kawy, będę piła mniej kawy. Ona musiała aż na odwyk pojechać. Ale wiecie gdzie? Nie do Pomiechówka, nie do Konina, nie do Wasilkowa koło Białegostoku, nie do Wejherowa w Szwajcaria Kaszubska. Ona kurwa mać pojechała <laughs> na ten odwyk od kawy do Indonezji. <laughs> Do Indonezji wywaliło ją na odwyk od kawy. Fajne? <laughs> Cześć.